Okay, wait one second, I need to stretch my back because I'm already old.
You're not old.
W sumie to, że w fajnym, dużym mieście, bo Nha Trang jest fajnym, dużym miastem, jest fajna, duża plaża, bo ta plaża jest fajna i duża. Jest to fajne. <laughs> Mistrz narracji. Dzisiejszy dzień taki spokojny. W sumie ja zacząłem od biegania tutaj na plaży, Ajko jeszcze spała. Później trochę edytowania, później trochę ćwiczeń, później coś zjeść. No i teraz idziemy sobie tutaj tą promenadą. Spóźniliśmy się na zachód słońca, na taki szczyt. Najprawdopodobniej jutro tam pojedziemy. Skutera tak musiałem zaparkować, żeby było bezpiecznie. No, you have to put your hand higher, so the view. So Yeah.
The view.
The view.
See the view.
The most important thing in the world. The view. I love you.
The view with you.
I love the view. And you. A teraz po prostu przejdziemy się i też podejrzewam, że Ajko przetestuje swoje mikrofony nowe.
Belly, I'm testing the microphone. Okay, can you hear me, guys? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So hi guys, welcome back again. Here we go. And because this is my first time trying this microphone. No, thank you. And it's really amazing. I mean, I'm still first. <laughs> You see, I forgot what I got.
Na takim wietrze jeszcze nie chodziłem i nie mówiłem do tego mikrofonu. Też zauważyłem, że czasami za głośno mówię, bo ten mikrofon reaguje tak, że nieważne. Ajko zauważyła, że pomimo tego, że jest taki wiatr i trochę zimno, to ludzie pływają w morzu. Nie wiem, czy to morze, czy ocean. Stwierdziliśmy, że idziemy w drugą stronę. Pójdziemy do takiej atrakcji turystycznej. Tutaj są jakieś rozgrywki. Teraz przechodzimy przez takie miejsce, gdzie jest trochę więcej ludzi. Ogólnie czasami na tej plaży są setki, jak nie tysiące ludzi. Możliwe, że teraz są setki, a czasami są tysiące. Nie jest plaża wypełniona po brzegi ludźmi, bo jest chłodno i wietrznie. Ale widziałem na filmie jakiegoś innego youtubera, że było naprawdę pełno ludzi. Tak jak w Bułgarii, w Złotych Piaskach. No a tutaj sobie ćwiczą właśnie w takich parkach gimnastycznych. To jest fajne, że bardzo dużo Wietnamczyków aktywnie spędza czas. Starsze panie, starsi panowie często, młodzi ludzie też, ale głównie w tych parkach podejrzewam emeryci i emerytki ćwiczą.
W sumie to, że w fajnym, dużym mieście, bo Nha Trang jest fajnym, dużym miastem, jest fajna, duża plaża, bo ta plaża jest fajna i duża, jest to fajne. <laughs> Mistrz narracji. Nie, poważnie wam mówię. Duże miasto, fajne, ładne, duża plaża, fajna, ładna. Dużo ludzi w sumie na tej plaży też. Już nieważne, czy fajnych i ładnych, nie będę się wdawał w szczegóły, ani oceniał, ale ogólnie jest fajnie i ładnie. Jednak Saigon był dla nas dużo bardziej fajniejszy i ładniejszy. To ciekawe, ta? Jedni uciekają z miast w góry na plażę, a inni uciekają z plaży do miast, do metropolii, bo im się plaża znudziła i widok na plażę po prostu jest nijaki, tak? Tak jak kiedyś na blokowisku, na trzepaku, tak teraz na plaży. Dochodzimy powoli do naszej destynacji. Powoli, powoli, tak, bardzo powoli, bo idziemy takim relaksacyjnym tempem po promenadzie. Ciekawe jest to, że teraz trzymam kamerę w lewej ręce, znaczy nie wiem, jak bardzo to jest dla was ciekawe, dla mnie jest to ciekawe doświadczenie, bo nigdy nie nagrywałem vlogu żadnego trzymając kamerę w lewej ręce, a teraz to robię pierwszy raz w życiu. Właśnie dlatego jest to ciekawe doświadczenie. Tak jak wczoraj we vlogu pytałem się, kiedy robiłeś coś ostatnio, czego nigdy w życiu nie robiłeś jeszcze. Ja właśnie teraz robię coś takiego, czego nigdy w życiu nie robiłem. Także w sumie jestem na czasie z robieniem rzeczy, których nigdy nie robiłem. I myślę, że to jest dobre, tak? Dzięki temu nie zamieniam się w zombie, mój mózg pracuje w miarę dobrze. Jak chcę go podkręcić na wyższe obroty, to po prostu rozglądam się, podziwiam widoki i sam mi wchodzi na wyższe obroty automatycznie, dzięki temu, że wszystko, na co patrzę, widzę pierwszy raz w życiu. To też jest taka zajebista w sumie perspektywa. Niby dochodzimy i dojść nie możemy, ale jesteśmy już coraz bliżej. Teraz przechodzimy przez taki las gajowy przy plaży w środku miasta. Nawet nie wiem, czy to gajowy, czy iglasty, czy palmiasty, czy paproczasty, czy trawiasty, czy bambusowy. Nie wiem, nie znam się na lasach, nawet nie odróżniam, jaka jest różnica pomiędzy dżunglą a lasem tak naprawdę. Wiem, że dżungla jest w Azji, a las jest w Polsce. No i dżungla jest na przykład tutaj też betonowa. W Polsce lasów betonowych chyba nie ma, chociaż w betonowym lesie Coś tam wieść się niesie. Może była kiedyś taka piosenka Don Guralesko, może nawet El Polaco, czy coś takiego, nie wiem, albo jakaś inna jego piosenka. Tak czy siak, w sumie można powiedzieć, że jestem w betonowej dżungli, bo jest i beton, i są elementy dżungli. Narracja jak zwykle na najwyższym poziomie, ujęcia tak samo, akcja się toczy non-stop, nie ma nudy tak jak w polskich filmach. Jesteśmy już naprawdę blisko, już nawet to widzę oczami swoimi. Ale ładnie wygląda ten park, czy to jakieś miejsce tajnych spotkań. Podejrzewam, że jest to miejsce spotkań, ale nie do końca tajnych, bo jakoś nikt się tutaj nie kryje chyba z niczym. Oprócz mnie oczywiście. Ja się ukrywam. Z tego, co czytałem w internecie, to się ukrywam. Wielkie odkrycie miejsca, w które przyszliśmy. To jest to. Nie wiem, czy to takie wspaniałe. W sumie ten budynek, który widzę obok, trochę bardziej mi się podoba od tego, ale to też jest fajne. Ajko się pytała, czy to świątynia, ale szczerze mówiąc to nie wiem, podejrzewam, że nie. Z tego, co szukałem informacji, to nie znalazłem. Czekajcie sekundę, bo żona robi zdjęcia, a ja nagrywam vloga. Muszę tutaj skupić się na dwóch rzeczach naraz. Okej. Tak wyglądają zdjęcia. Zdjęcia porobione i teraz możemy się skupić na podziwianiu widoków razem z wami. Bo ja tak samo jak i wy je teraz podziwiam, tylko jesteśmy w trochę innej czasoprzestrzeni. Ale nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, bo według fizyki kwantowej i innych fizyk wszystko się dzieje w tym samym czasie naraz, więc wynikałoby, że wszystko jest w jednej czasoprzestrzeni. Taka mała dygresja. Dobra, idę do Ajko, bo widzę, że zamarza i przytulę ją, żeby nie zamarzła. Tak wygląda zachód słońca po drugiej stronie miasta. Mieliśmy podziwiać go z góry, ale zrobimy to najprawdopodobniej jutro.
Now is the last time. <laughs> Let's see.
Number 4. I think you should show all the takes in the video, so they choose which one is the best.
Yeah, I think so.
But I think you are too high again and nothing gonna be done. Look, the view is there, so I have to be like
The view is there.
the view
City view. With you. <laughs>
with you.
To zaraz obok tego miejsca jest taki duży plac, na który też przychodzą ludzie, jak widzicie. I tyle, no przychodzą ludzie. Pokażę wam, jak wygląda okolica i wejdziemy tutaj w stronę tego, co nie wiemy, co to jest. Czy to świątynia, czy to co.
With this. Mbeli, I'm testing the microphone. Okay, can you hear me, guys? We are now in front of these buildings, beautiful in Nha Trang. So nice here because you have a good combination with the city, beach, and mountains. All right? I don't know how far I am from the phone.
Okay, still can be more far.
It still can more far. Super duper cold, and I have to wear this thing. Another, how you call it? <laughs> Another <laughs> layer of protection from the air because it's super duper cold, you know?
Another layer of protection.
It says in the weather forecast in the cell phone it's 25 degree, but for me it's like 22 or 20 degrees Celsius. <laughs> It's Nambeli, are you feel cold?
No.
No, oh, so he's not cold at all.
Chciałem tak tylko takie ujęcie zrobić. Przechodzenia przez to. Nie wiem, czy to w ogóle wykorzystam, czy to ma sens, ale tak to w życiu jest, że trzeba próbować różnych rzeczy, nawet jakby się wydawało, że to może nie mieć żadnego sensu z punktu widzenia kogoś innego.
<laughs> A lot of tourists here and people are laughing to me. I don't know, they think I'm crazy. <laughs> But I'm testing the mic. And let's see how is it gonna be without the cover undercover from the <laughs> t-shirt. We are testing the microphone.
1, 2.
Well, as you can see, guys, there's a beautiful sunset here, nice view, and there's a lot of people also here. Like coming here just to walk around, I guess, because it's a cool breeze, yeah. Normal, I mean, yeah, normal breeze from the nature. <laughs> Sea breeze is also <laughs> beautiful. I want to swim so much to the sea, but it's super <laughs> cold. I think I'm gonna die in the sea there if I'm gonna swim. <laughs> Even I'm not swimming to the sea, it's super cold. Oh look, people are taking photos. I guess we are right. It's a tourist attraction. <laughs> Not so much tourist attraction actually here in Nha Trang. And we've been in few, I mean, yeah, like 3 of tourist attraction. And we couldn't find anywhere else.
This is a perfect weather actually for me right now. I miss this kind of weather. It's not too hot, not too cold. Like you can enjoy without sweating your balls or forehead. But for you it's what? Cold, super cold, freezing?
It's super cold.
Super cold. Not freezing, but super cold, yeah?
Yeah, not freezing, but super cold.
Okay, wait 1 second, I need to stretch my back because I'm already old.
You're not old.
Older.
Huh?
Nothing.
Everyone is getting older.
Yeah.
Yeah. And I'm 21, I feel I'm already old.
<laughs> Okay, welcome in the club then.
Yeah.
21 and already old. I wish. Okay, so
So, now you're talking.
what I'm talking?
You have gonna talk something.
What? You were saying already, yeah, about this place.
Yes.
Maybe it's like crystals from other dimension, because it looks a little bit like, you know, it's a portal to another dimension, to be honest, yeah?
<laughs> Yeah, that there is like going inside their alien. <laughs>
Actually, you know, I never seen a building structure so interesting, yeah, and so different and so crazy.
Yeah. I never seen my whole life.
Would be nice to know what is that actually. We're gonna research, okay guys, we're gonna research, we are not so lazy.
But you can comment what is that, share your thoughts.
Yeah, if you are from Vietnam or if you've been here or you know, you have information. No i zjeżdżamy w dół. Ostatnie ujęcie na zachód słońca za chwilkę będzie. I podejrzewam, że będziemy zmykać się, coś napić, jakiegoś soku i szybko do chaty, bo Ajko zamarznie. Jest 25 stopni, to już Filipińczycy zamarzają w tej temperaturze. Po prostu maks godzina czasu, zanim pokryją się całkowicie lodem i skruszą w kawałki. So we are going there. It's probably some kind of market. To jest bardzo ciekawe, że tutaj jest tyle ruskich. Last shot on the sunset here, because it's so beautiful.
Just the two of us.
No dobra, idziemy na ten market, zobaczymy, co tam słychać, czy uda się kupić coś dobrego do jedzenia lub do picia. Lecimy. Ajko się uczy narracji, to też będzie ciekawe doświadczenie, podejrzewam, dla każdego zainteresowanego, czyli mnie, jej i was, ci, którzy oglądają. Nigdy tego nie robiła.
Żeby na żywo narrację tworzyć, kręcąc vlogi. No ale mamy szczęście, bo naprawdę ładny zachód słońca, a gdybyśmy byli tam w górach, tak jak mieliśmy jechać, to dopiero byśmy mieli szczęście. First time I hear Tuko. But before, you remember, we hear it's like Aiko, Aiko. No dobra, musimy przejść przez ulicę i skupić się na tym, żeby nie wpaść pod motor ani pod samochód. Who's gone?
Now, crazy, huh? Because lots of motorbikes.
Nie jest to takie proste.
And
No ale nam się udało. Trzeba uważać tutaj naprawdę, bo jest bardzo dużo pojazdów i można się zdziwić czasami. Wiadomo, że oni też uważają i też patrzą. Podejrzewam, że nawet bardziej niż my, bo szybciej się przemieszczają. No, okej, jesteśmy na tym markecie.
okay, guys, hi, welcome <laughs> back. Now I'm energetic because this is our first time to do use the camera. I mean, microphone <laughs> in my vlog. Because before I wasn't using microphone in my vlog before, yeah. But now because external wireless microphone, I don't know how you call that. But because we are not traveling around and not so many people, I mean, yeah, and this is actually my first time and I'm still learning.
Walking backwards, something I never see in another country except I was doing that. Walking backwards, in Philippines and somewhere else in Indonesia. Here in Vietnam I see a lot of people walking backwards. Not a lot, but already few. It would be weird if everyone is walking backwards. Ja się ogólnie wstydziłem trochę chodzić do tyłu w życiu. Chciałem kilka razy chodzić do tyłu, ale jakoś się wstydziłem. No, jak nikt nie patrzył, to chodziłem. Puenta taka, uważaj, jak przechodzisz przez ulicę, ale piękny ten market i ładne kolorki i w ogóle. W związku z tym, że dzisiaj walentynki, to chciałbym życzyć wszystkim zakochanym, żeby jak najdłużej wytrwali w tej miłości i spokojnego związku udanego. No a wszystkim singlom tego, żeby jeżeli chcą być dalej singlami, to żeby byli, bo życie singla też może być fajne, a jeżeli nie, no to żeby znaleźli sobie ukochaną osobę i mogli też walentynki celebrować. Ja walentynek za bardzo nie celebruję, bo staram się celebrować każdy dzień. I ten dzień po prostu jest troszeczkę inny, wiadomo, ale nic specjalnego dla mnie to nie jest szczególnie to święto. No, ale specjalne dla mnie jest to, że wytrwaliście do końca kolejnego odcinka i to jest dla mnie specjalne. Także dziękuję, szczęśliwych walentynek życzę, no i trzymajcie się.